Chcesz kupować online fundusze Generali Investments T F I S A? Sprawdź, jak otworzyć rejestr poprzez serwis transakcyjny, składać zlecenia i wpłacać pieniądze. Wejdź na stronę w w w kropka transakcje kropka generali myślnik investments kropka p l i zaloguj się na swoje konto w serwisie transakcyjnym. Wybierz zakładkę Zlecenia i kliknij Kup fundusz. Aby otworzyć nowy rejestr, wybierz jeden z dostępnych funduszy F I O lub S F I O i kliknij Wybierz nowy. Jeśli decydujesz się na dokupienie do istniejącego rejestru, który posiadasz, wybierz rejestr z dostępnej listy i kliknij Kup. Teraz możesz wypełnić ankietę lub potwierdzić wynik uzyskany wcześniej. Ankieta adekwatności ma określić Twoje potrzeby inwestycyjne oraz skłonność do ryzyka inwestycyjnego, aby dobrać odpowiednie produkty. Ankieta nie służy udzielaniu rekomendacji i nie jest formą doradztwa inwestycyjnego. Teraz możesz uzupełnić szczegóły Twojego zlecenia. Wskaż kwotę wpłaty. Dla większości subfunduszy to minimum sto złotych, ale możesz zainwestować więcej. Wybierz sposób płatności. Podaj dodatkowe informacje o Twojej inwestycji. Zapoznaj się z oświadczeniami. Następnie potwierdź złożenie zlecenia. Wpisz jednorazowy kod autoryzacyjny, którym potwierdzisz zlecenie. Teraz wystarczy, że opłacisz złożone zlecenie. Jeśli dokonujesz płatności z Pay by Net, system automatycznie przekieruje Cię na stronę wybranego przez Ciebie banku, w którym zrealizujesz przelew. Jeśli wolisz płatność przelewem bankowym, w osobnej karcie system wygeneruje plik P D F z danymi niezbędnymi do wykonania przelewu. To wszystko. Opłacone zlecenie zostanie przekazane do realizacji. Teraz, gdy masz już otwarty rejestr, możesz obserwować wyniki swojej inwestycji, zarządzać rejestrem w ramach dostępnych zleceń konwersji, zamiany i odkupienia, robić przelewy na rachunek wybranego subfunduszu bez konieczności składania kolejnych zleceń. Listę rachunków i opis przelewu znajdziesz na naszej stronie internetowej.